Dzień dobry, witają Julia
I Piotrek. Zapraszamy na przegląd najważniejszych wydarzeń grudnia i stycznia.
Na przełomie listopada i grudnia w naszej szkole odbył się konkurs Ekochoinka. Chętne osoby mogły przygotować na konkurs choinkę wykonaną z surowców wtórnych. Oprócz wykazania się kreatywnością i zamysłem artystycznych uczniowie mogli również promować ekologię i recykling odpadów.
Finaliści konkursu mogli cieszyć się z wygranej, a ich piękne prace konkursowe mogły cieszyć nasze oczy i dodatkowo dekorować naszą szkołę i wprowadzać nas w świąteczny nastrój.
Grudzień był w naszej szkole słodkim czasem działalności cukierni pod Niebieskim Łosiem. Nasi koledzy z klas ósmej B w czasie dłuższych przerw sprzedawali słodkie wypieki, które przygotowywali wraz ze swoimi rodzicami w domach.
Wybór łakoci był bardzo duży, a kolejka do nich potrafiła wręcz wstrzymać ruch na korytarzu starszych klas. Ale warto było odczekać swoje i osłodzić sobie dzień. Dochód z tej akcji uczniowie przekazali na zakup agregatu prądotwórczego dla potrzebujących na Ukrainie. dwudziestego pierwszego grudnia delegacja uczniów z klasy drugiej A oraz przedstawiciele przedszkolaków wraz z wychowawczyniami wybrali się z wizytą do księdza biskupa Andrzeja Jeża, aby złożyć mu świąteczne życzenia.
Ofiarowali mu również bożonarodzeniowy stroik. Podtrzymaliśmy w ten sposób naszą szkolną tradycję przekazywania dobrego słowa na czas narodzin Dzieciątka Jezus. dwudziestego drugiego grudnia klasy piąte wystawiły przygotowane przez siebie jasełka bożonarodzeniowe. Było to preludium do przeżycia zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
Występ ubogacony koncertem kolęd i pieśni świątecznych w wykonaniu uczestników kółka flażoletowego pozwolił nam przypomnieć sobie te jedno z najważniejszych dla chrześcijan momenty oraz rodzinną atmosferę, jaka powinna towarzyszyć przeżywaniu Bożego Narodzenia. dwudziestego drugiego grudnia po obejrzeniu jasełek oraz wigiliach klasowych zebraliśmy się w szkolnej jadalni, aby spożyć wigilijne potrawy. Spotkanie rozpoczęło się niczym wigilia w domu każdego z nas. Jeden z naszych kolegów odczytał przy zapalonej świecy fragment Pisma Świętego opowiadający o narodzinach Jezusa.
Następnie pomodliliśmy się oraz zaśpiewaliśmy kolędę. Potem wysłuchaliśmy życzeń siostry dyrektor, połamaliśmy się opłatkiem, złożyliśmy sobie życzenia i zasiedliśmy do pysznych, tradycyjnych wigilijnych potraw.
W święto Objawienia Pańskiego, znane również jako uroczystość Trzech Króli, chętni uczniowie z naszej szkoły wcielili się w postaci kolędników misyjnych, tak jak w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. Odwiedzali domy parafian przy wtórze kolęd oraz życzeń noworocznych.
Zbierali również ofiary, które zostały przekazane na cele misyjne. Cieszymy się, że co roku podtrzymujemy tę piękną tradycję i możemy dzielić się dobrem i radością z innymi ludźmi. Nie tylko w naszej okolicy, ale i tam, gdzie posługują misjonarze. Styczeń był czasem, kiedy mogliśmy powiedzieć, że część naszej szkoły zmieniła się w fabrykę. Stało się to jednak po to, by czynić dobro.
Produkowaliśmy bowiem świece okopowe, dzięki którym walczący na Ukrainie mogli podgrzewać jedzenie oraz zapewniać sobie w okopach światło i ciepło.
Świece tworzyliśmy z puszek po konserwach oraz tektury i przy pomocy nauczycieli wypełnialiśmy woskiem. Nasze świece i zebrane fundusze przekazaliśmy księdzu Rafałowi, który zawiózł je do Lwowa.
Tę szlachetną i pomocną akcję zamierzamy kontynuować i liczymy na jeszcze lepsze wyniki naszych działań. dwudziestego pierwszego stycznia tarnowianie i inni miłośnicy kultury mieli możliwość zobaczyć naszych kolegów na jasełkach, jakie wystawiliśmy w oratorium księży Filipinów.
Pojechaliśmy tam ze spektaklem, jaki zaprezentowaliśmy wcześniej uczniom i pracownikom szkoły przed świętami Bożego Narodzenia. U księży Filipinów wystawiliśmy jasełka dwukrotnie. Mieliśmy nieocenioną okazję zaprezentować się przed szerszym gronem odbiorców i jeszcze raz przeżyć wyjątkowy czas narodzin Jezusa.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Pa, pa!